Życie, przytul mnie, chociaż na chwilę. Bądź jak matka, kochane, ciepłe. Przygarnij do serca i pokaż co miłość. I otrzyj łzy, od lat w mych oczach zakrzepłe. Łzy, które przez lata skamieniały. Łzy, z których pozostał blask tylko i smak soli. Łzy, o które mnie ciągle przyprawiasz. Łzy, które ożywają, gdy za bardzo mnie bolisz. Chciałbym rozpłakać się w głos nawet, ale za szczęścia. Napełnij mnie radością. Spraw, abym o chwili chociaż jednej mógł rzec. Jest moja, przepełniona do życia miłością.